Świeżo upieczony mistrz świata Federacji WBO w kategorii junior ciężkiej Krzysztof Główka Głowacki, gościem boxingnewspl podczas gali w Międzyzdrojach. Krzysiu, jesteś tutaj w Międzyzdrojach po raz kolejny, ale po raz pierwszy jako mistrz świata. To pewnie niesamowite uczucie.
Tak, i jako pierwszy, jako kibic, także zawsze byłem, zawsze boksowałem, także z miłą chęcią zawsze wracam do Międzyzdroi. Niesamowite wspomnienia, bo tu najważniejsze pasy, które zdobywałem w Polsce, także tutaj w Międzyzdrojach.
Powiedz, ochłonąłeś już po tej walce z Marco Huckiem? Czy te emocje opadły? Czy dociera do ciebie to, że przeszedłeś do historii dopiero jako czwarty polski mistrz świata? Czy to już do ciebie dotarło, czy jeszcze tak naprawdę jeszcze te emocje w tobie buzują i to do ciebie nie dociera?
Znaczy dotarło już, także no jest ta otoczka, tak, ludzie rozpoznają mnie, co zawsze powtarzałem, zawsze gdzieś byłem w cieniu, tak, ale powtarzałem, że ludzie poznają mnie wtedy, jak będę mistrzem świata, co się sprawdziło i no i tak jest, tak, no gdzieś tam dotarło do mnie. Bardzo dużo autografów, bardzo dużo zdjęć, bardzo miłe uczucia.
A powiedz nam, co teraz, no bo promotorzy Roya Jonesa Juniora podobno już wysłali jakieś zapytanie o walkę z tobą do naszych promotorów i powiedz może, czego ty byś chciał, bo jest dużo pomysłów, natomiast czy ty byś wolał teraz jakąś walkę, jak to się mówi, łatwiejszą, czy chciałbyś unifikacji i walki w Stanach Zjednoczonych?
Tak naprawdę to my pięściarze nie mamy za dużo do gadania, tak? Co my byśmy chcieli, nieważne, to się nie liczy, to liczy się, co nasi promotorzy, nasi menadżerowie zorganizują. Nie wiem, kogo mi dadzą, do tego wyjdę, tak? I prawdopodobnie to będzie koniec listopada, początek grudnia. Także no muszę być gotowy na każdego przeciwnika.
Ja przed twoją walką napisałem taki artykuł, w którym nawiązałem do tej historii sprzed lat, kiedy to twój brat Jacek przegrał w ringu z Huckiem. No tam wiadomo, Huck walczył w swoim stylu, dużo faulował. Wiem, że cię to denerwowało, że Huck zachowywał się w ringu w ten sposób. Już wtedy chciałeś się z nim zmierzyć, natomiast przyszła ta okazja po 10 latach i to był chyba wyjątkowo słodki rewanż.
Tak, dokładnie, po 12 latach, także no słodki rewanż, zrewanżowałem się za brata, także jestem zadowolony, że tak to się stało.
Dziękuję mistrzu i życzę dalszych sukcesów i unifikacji pasów i może pobicia tego rekordu, któremu Marco Huckowi się nie udało dzięki tobie pobić, 13 udanych obron tytułu mistrza świata.
Dziękuję bardzo.